Hejka kochani, sorry, że od tej strony, ale to ja Ewcix_official i dziś będziemy robili, kochani. O, od razu biegną, cześć! One myślą, że ja coś jem. No cześć! No cześć, będziemy robili taki zestaw z świeczkami DIY. Ja uwielbiam takie rzeczy DIY. I wyjęłam rzeczy i mamy tutaj dwie foremki. Będziemy robili dużą i małą. Takie coś, co totalnie nie wiem, co to jest, ale wygląda fajnie. Jest tego dużo, więc oby mi starczyło. Jest też taki mały woreczek, <laughs> zielony, srebrny. I taki. No i patyczki z dziurkami. I jakaś igiełka i jakieś patyczki. No i oczywiście instrukcja po angielsku. Aha, aha. Ale dobra, na szczęście jest tu bardziej tak pokazane. Nie rozumiem nic. Nie wiem, co mam zrobić zbytnio. Na pewno będą nam potrzebne, bo ja w sensie... Możemy to zrobić na logikę. <laughs> Zobaczcie. Są takie patyczki i to jest to, co się zapala. No to nie powiem. Igiełka. Czekajcie. Na logikę to trzeba wziąć. Chyba trzeba rozpuścić jakoś. Aha, dobra, ja już wiem, co trzeba robić. Czekajcie. Trzeba zrobić najpierw dziurkę w tych obu na środku tym narzędziem. Więc to zrobimy. Jak zrobić dziurkę? Nie wiem, jak oni mi to każą zrobić dziurkę. O, jest! Zrobiłam. Może nawet nie na środku, ale jakoś tam jest.
Dobra. Dziurka zrobiona jakoś, jako tako. I teraz trzeba rozgotować, trzeba nalać gorącej wody i rozgotować to w wodzie ciepłej. Potem co to w ogóle jest? No to ja, jeśli to jest zapach, no to wiem, co będę musiała zrobić, co nie? Ale tak to nie. Jak to otworzyć? Błagam, żeby to nie było nic wybuchowego takiego. Zapiął. O, dobra. Nie. To nie jest nic zapachowego, a to? To są jednak kolory. Dobra, no to ta duża będzie pomarańczowa. Ta duża będzie... Nie, ta duża będzie pomarańczowa, a ta mała będzie biała. Najpierw zrobimy tą dużą. Okej. Dobra, czyli trzeba pomieszać to i to. Tak, trzeba to tak pomieszać. Wyjmujemy to. I teraz wsypujemy to do pełna. Kochani, to do pełna. Ja ogarnę bez instrukcji. Zawsze tak mówię i potem co wychodzi, no. I teraz to będzie trzeba zagotować, ale na pewno nie w tej foremce. Jeszcze trochę. Dobra, zostało tyle. Jest git. I teraz to przelejemy do jakiegoś naczynka i po prostu ugotujemy to.